Podnoś, ja idę z tarczą.
Za ambulansem jest, także luz.
Ja se z tarczą stoję.
Thank you, thank you.
Uff!
Nice! Brawo!
Sit down, boy.
Pokaż, ja chcę zobaczyć.
O, jocie chyca. <laughs> Ale się wca... A, pięknie.
Brawo, Solano.
Czego to jeszcze?
Injure, injura mam. Dwa injure. E, tu, tu, tu B S R down.
Brawo.
Jeden.
Leży.
Nice. Dwa
Z klaszką wyjdę na razie. Wchodzą, wchodzą, wchodzą.
Cofaj, cofaj, Dawid.
Chilluję. Nomad, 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 nomad. Brawo.
Leży.
Pięknie, pięknie. Dobra, defa, defa pilnuj, no. Rzuć drona, Janek.
<laughs> Ale...
<laughs>
Leć, on ma na cały
Ale...
Musiałem przetworzyć tę informację.
Właśnie byłem ciekaw, czy... <laughs>
<laughs> Musiałem przetworzyć. Great bait.
Ej, jest na pingu, na pingu.
A byłem ciekaw. <laughs>
Kamerę.
Ja się Gemini będę wbijał.
Minus pan.
Nice.
Trapy tu są, uważaj. Jest tu kite.
No nie.
Kite tu jest, Janek. Wybiega.
Ja.
Masz kajda.
No jak on żyje?
Brawo. Tutaj masz trapy.
Dok, dok jest, dwóch jest tutaj pod heczem.
Leży.
Ale asystę dostałem.
Je, jeszcze jeden tam jest.
Jeszcze, jeszcze jeden, jeszcze jeden, leży, come on.
Le, Dawid, lewo! Dawid!
Dobra!
Nice.
Ale się wystraszyłem. Ja pierdzielę.
To ja nie wiedziałem, że było.
Jak ty to nie widziałeś, o co
Ale jaki flik poszedł, ty. Ja ta...
To, to, to.
Fa, było go widać.
No mówiłem ci, Dawid, lewo.
Ja pierdzielę, ja go nie zauważyłem wtedy. A...
Smoke na mnie z shotem, no kurde.
Leżysz, psie.
Nice, zajebiście.
Leży, defuser, defuser.
Brawo, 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 brawo. Patrz kamerkę, patrz kamerkę. Kamerkę patrz.
Zraplował się.
Pan, nasiedź na kamerce.
Skoczył. Nie dostał. Zabrał defuser.
Brawo.
Defuser leży znowu.
Kamszałem. <laughs>
Tu nie słychać w ogóle.
Przy mnie, przy mnie.
Jezu, jak dobrze.
<clears throat> Mozzie leży.
Ostatnie, ostatnie schody. Ostatnie schody.
Leży.
Uh, one Last one.
Defuser? Ej, teraz.
Jackala chyba mają.
Dobra, leży.
Smoka, smok jeden, smok. Jest na ten, na gejcie.
<laughs> O, zabił jeszcze. <laughs> Ja bym się śmiał, jakbyś Nubsona zabił tak przez przypadek.
Właśnie taki, taki był plan, żeby Nubsona zabić.
To było, to, to było takie bliskie. A to było takie bliskie głowy Nubsona. Jest! Na mnie, na mnie, na mnie! Ping, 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 ping.
Idę. A dobra.
Na mnie jest.
I banaczki w tunelu.
No, no piknie ją ktoś, piknie ją ktoś.
E jest dwa razy.
Zapuję. Brawo. Side, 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 side.
Nie mamy przypału, mamy przypał.
Smokuj, no. Ja tam szyszkę przygotuję. Damn! <laughs>
Uuu! Let's go! <laughs>
Ja, ja chyba jestem jedyny, który nie ma tłumika.
A już questa dawno zrobiłem raczej, ale dalej w nim gram.
Baby, but you know I never will. No.